Nie ma klamki. Nie wiem, jak wejdziemy do środka, spróbujemy dostać się oknem, a jak nie, to głównymi drzwiami, bo z tej strony są drzwi zamknięte. Skacz na podłogę. Ciszej. Łazienka. Stara gaśnica, tam mamy hol. Toaleta dla personelu. Bezpieczniki.
Wyłączone wszystko.
Tu są, pisze, oświetlenie.
No
Gniazdko, gniazdko, sala.
już porobię.
Jak chcesz. Sala.
Niestety szeroki kąt latarki nie oświetlał większych pomieszczeń, dlatego kamerze nie było dane nic zobaczyć.
Pusta sala.
Tu jest spoko.
Projekty. Stary model czaszki.
Pokaż. Ale fajnie.
O, to samo na doświadczenie z fizyki. U nas w szkole gimnazjalnej jest to samo, mimo że to było...
Co to jest na ziemi? Jest.
To jest szkoła podstawowa. W tym momencie szkoła jest opuszczona, gdyż była za mała ilość uczniów.
I co to jest na ziemi? O, kało.
Była za mało
Tablica, ale fajna. Co to pisze? A, chyba coś już się ktoś musiał wbić.
zdjęć. 26, lekcja wiersza.
Na datę.
HWDP. Data ostatni raz wejścia 2012. Szkoła została opuszczona w 2013, jeżeli się nie mylę.
Wow.
A tutaj co to jest? To jakiś schowek.
Tutaj mamy jakiś schowek znowu.
Firaneczki.
Stary zlew.
Piwnica.
Posuń się. Ale pięknie, puść mnie.
Good. Ej! Zamek. Otworzysz, żeby wyjść chyba.
Spróbuję to otworzyć. Zamknięte jest tutaj.
Dobra.
Dobra. Piwnica numer 1.
Ach, piwnica szkolna.
Piwnica szkolna. Stare miśki. Masz Kolumbię w kieszeni?
Tak.
Dobrze. Stare sanki. Szkoła na pewno jest jeszcze otwierana na jakiś czas, bo tutaj jest, widzę,
Może jakiś schowek tutaj gra, czy coś?
pełno przydatnych rzeczy.
Samochody cały czas jeżdżą.
Szkoła znajduje się blisko ulicy, co jest dla nas największym problemem, ponieważ nie może nas nikt zobaczyć jako eksploratorów.
Nas często mylą z wandalami.
Właśnie, nas często mogą pomylić z wandalami.
My tutaj nic nie psujemy, tylko zwiedzamy. Dobra.
Super.
Co to tu jest?
Szkoła z zewnątrz wygląda...
Ej, ty masz swój telefon?
Co? Mam, ale nie mam latarki zainstalowanej.
Ty masz... Jak to nie masz?
No nie mam. Wow.
Słoma. Mogą być szczury. Dobra. Takie wyjście, stary.
A to co?
Dobra.
Proszę, pozwól mi.
Nie, właśnie.
Czemu?
Dobra.
Jakieś... Kurde, wszedłem tam, ale nie.
Ja też. Durux. To jest prawo, co nie?
Tak.
Tu wychodzimy.
Chyba.
Zostałem ulicę.
Czekaj, tam byliśmy z przodu, daj no.
Trzymaj. Daj no ponagrywać.
Poczekaj. Tu jest łazienka.
No, nie jest
Jakieś stare zaczepy.
Dobra.
Opryskiwacze.
O, tam jest wyjście. Wiem, z której to jest strony. Stare globusy, widać stare wyposażenie szkolne.
Globus.
Tutaj mamy tablicę. Ale dobra, wychodzimy z piwnicy. Ale powiem, czekaj, tu byliśmy?
Byliśmy tu już. O.
A, tu jest kotłownia. Dobra.
Tak.
Klimat niesamowity, powiem.
Czy tablicę przewróconą?
Przewrócona tablica. Dobra, na górne piętro teraz musimy wejść. Czekaj. Pamiętaj, którędy wyjść. Tędy.
My tędy przez toaletę chodziliśmy.
No tak.
Nie, my tędy, którędy?
Tamtędy.
Dobra.
Toaleta. Dobra.
Dobra, też trzeba uważać. Książki.
Jezus. Tu jest pełno rzeczy. I w ogóle aranżacja cała szkolna. Wszystkie przedmioty, które...
Bo tylko najpotrzebniejsze rzeczy zabrali.
Nie wiem, jak szkoła została opuszczana. Będę mi tu poświeć. Świeć równo. Czekaj, kadr. Paletki. Całe, ogólnie
Dobra.
całe zapotrzebowanie, które jest potrzebne w szkole, paletki.
Na górze teraz. No, tu już gimby jarają.
No na górę. Ciężko sobie wyobrazić, że to miejsce kiedyś tętniło życiem. Teraz jest tutaj ciemno, ponuro, zimno i szkoła została po prostu opuszczona. I to najprawdopodobniej przez to, że było mało uczniów, a szkoła jest całkiem spora. Jak na takie małe miasto, przepraszam, małe miasto.
Wieś.
Wieś. Ale szkoła jest całkiem spora. No i przede wszystkim ponura. Jest super klimat, jeżeli my sami chodzimy do szkoły, a szkoła jest właśnie opuszczona. Każdy powiedziałby, że jest super widzieć szkołę w tym stanie, ale tak naprawdę to nie ma nic tutaj, nie ma żadnego powodu do uciechy. Szkoła jest w tragicznym, może nie w tragicznym stanie, ale jako opuszczona wygląda naprawdę nieźle. No i teraz mi się przydała latarka na głowę.
No. Dobra.
Daj no mi to.
Tutaj. Chodź tutaj.
Jakiś...
Daj no, bo ja nic nie widzę, co nagrywam.
Dobra.
Stare kwiatki, nie możemy się rzucać w oczy. Od tamtej strony jest jeszcze czynne boisko, które właśnie jest odwiedzane przez uczniów.
To jest dosyć duża sala. Gdy widzisz ludzi szczęśliwych, osiągnąłeś swój cel.
Gdy widzisz ludzi szczęśliwych, osiągnąłeś swój cel.
No.
Otwórz.
No uważaj, bo coś tam znowu. O, jakie fajne. To jest takie do cymbałków.
A, to są cymbałki.
Dobra, nic tu nie zabieramy.
A co to jest? To obok. Co to jest? Spojrzyj.
Ej, jakieś urządzonko, ale nie wiem, do czego służy. Dobra, lepiej, żeby nic tu nie zepsuć.
Dobra. Potwieraj niektóre szafy, bo normalnie będzie mnie korcić. Dajesz, otwieraj.
Pusto wszystko.
Wszystko puste? Dobra, to idziemy dalej.
Fajny dywanik tutaj ogólnie. No i można w szkole były tak dywaniki.
Czekaj, chodź. To jest klatka schodowa. Instrukcja postępowania na wypadek pożaru innego zagrożenia, bo szkoła została opuszczona bardzo szybko.
A to jest świeża instrukcja.
Nie idź ślepa uliczka. Szkoła została opuszczona bardzo szybko i jest ona
Lecimy. O, tutaj są.
opuszczona, jak mówiłem, od 2013 roku. Znowu czysta tablica.
Nie świeć tam tylko po domach. To jest chyba na choinkę statyw, tak?
Choinkowy, pusta sala. Dobra, idziemy dalej.
Dzwonek.
Dzwonek zerwany żywcem ze ściany. No.
Wszystkie bezpieczniki wyjęte.
Wszystkie właśnie bezpieczniki są.
A czy to jest jeszcze do prądu? Dobra, tylko że nie ma, bo jakieś bezpieczniki wyjęte. Tutaj jest alarm.
Alarm, czyli
Tam jest sala informatyczna zapewne, skoro to jest alarm.
na 100% jest to sala informatyczna, jest ona zamknięta na kłódkę.
Czekaj, nie nagrywaj, nie klikaj tylko nic.
Nic nie klikać?
Nie. Dobra.
Dobra, czekaj, wykadruję.
Jeszcze trzy pokoje.
Dobra, idziemy dalej.
To chyba łazienka? Nie. To jest chyba świetlica.
Nasza ojczyzna Polska.
Nasza ojczyzna Polska.
Mapa, to stolica.
Mapa. Laga Godło.
Litery, cyfry. Czyli ogólnie szkoła jest w dobrym stanie.
A tutaj to jest buciaki.
Oj, paletka.
Łazieneczka.
Dobra, idziemy dalej.
Mam jeszcze baterię w tym, znaczy mam jeszcze na latarce baterię. Znaczy w tym, w telefonie.
Masz.
To tutaj łazieneczka, toaleta.
Jeszcze trochę trzyma.
Czekaj, nie jest
Hu, ho, ho, ho. Amniam.
Chyba gąska.
Wejście na dach. Potrzymaj to.
Nie, nie ma sensu tam włazić, mi się wydaje.
Ale chcę zobaczyć tylko. Potrzymaj.
Czekaj, niewykadrowany jest.
Dobra. Co? Bo teraz na bliski przykadrowałem. Dobra, skadruj na mnie.
Dobra.
Tu, na daleki.
No jest.
Trzymaj.
Otwarte?
Można wchodzić, otwarte.
Czy wbijamy? Wolę, jak nas zobaczą, to już nie. Tu są kurde świeże koperty. Ciekawe, czemu tak zostało opuszczone.
Co są?
I tu jest męska. Myję zęby i ręce, bo jestem czysty. Pisuary.
Pokaż.
Dobra.
Wyjście ewakuacyjne.
Będziesz miał montowanie sobie.
Już się chyba nikomu nie przyda. Jeszcze tutaj nie byliśmy, to zobaczymy, co się dzieje.
To jeszcze uważaj, bo tu już świecisz. Drukareczka.
Pełno rzeczy, które były właśnie używane.
Samochód jakiś.
Jakiś samochód. Ciii.
Luz, to spokojnie, spokojnie. Dobra. Nic tu nie ma.
Opakowania Dela.
Nie pusto.
Puste.
No.
Dostaliśmy właśnie informację, że musimy czym prędzej wyjść z budynku. Niestety powodu ujawnić nie możemy.
Jest okropnie ciemno. Wyszliśmy już z samej szkoły, jesteśmy przed nią. Ale jak na Old Finders to jest super znalezisko. Szkoła została zeksplorowana. Co prawda nie była otwarta, a weszliśmy do niej. Ale cóż, jako obiekt jest ekstra. Ile dajesz, Mateusz, tej miejscówce?
Takie soczyste 8 na 10.
Soczyste 8. Piękności. Jakiś samochód, ale teraz już nie jesteśmy na jego obiekcie. Nie musimy się o nic bać. I w sumie to już chyba by było wszystko jak na szkołę podstawową. Nadal słychać bicie, bo są powybijane szyby. Jest
Tam plakat bije o znakach.
plakat bije o ścianę, bo jest wpływ wiatru, cyrkulacja powietrza przez wszystkie pomieszczenia, jest przeciąg. W szkole jest zimno, porozrzucane jest mnóstwo rzeczy. No ale klimat panuje ekstra. Dziękujemy, moi drodzy, bardzo za obejrzenie tego odcinka i mam nadzieję, że on się wam podobał. Cześć!